Cześć, witajcie w kolejnym tygodniku mangowym. Ja jestem Frono, po drugiej stronie siedzi.
Heviro, cześć.
Cześć i dzisiaj recenzujemy tytuł e, Chiruhi. Jeśli nie masz więcej, tak, na razie króciutki.
Króciutki.
Chociaż nie, on jest chyba skończony.
Na razie.
Ma dwa tomy.
O. A, ale tłumaczenie jest świeżutkie.
Tak, tak, tak. Są trzy chaptery przetłumaczone. A autorką jest, już mówię, dość, dość popularna autorka z tego co pamiętam, ponieważ jej autorstwa Kawachi Haruka, Kawachi Haruka, o, łomańce językowe japońskie. Ona narysowała i napisała również mangę pod tytułem Natsuyuki Rendezvous, Rendezvous. Nie wiem, nigdy nie uczyłem się francuskiego, więc nie wiem, jak to powiedzieć.
Rendezvous.
No, nie, nie, tam nie ma R. Rand... Powiedzmy, że rendezvous, tak teoretycznie powinno się chyba wymawiać rendezvous. Dość popularny tytuł w, w polskim fandomie, nie wiem, dwa, trzy lata temu, może. I między innymi to, to przynajmniej mnie skłoniło do zrecenzowania tego tytułu. Ale wracając do Chiruhi. Jak ci się, Macieju, podobało?
Po pierwsze, może przedstawmy, o czym to jest. Żeby tak...
Z trzech chapterów, z którymi udało nam się zapoznać, to jest seria one-shotów, seria krótkich, tak, o kobiet, kobietach pracujących, czyli mówiąc dosłownie o prostytutkach.
O kobietach pracujących.
Mm.
No.
Fa, fa, o, o ile w niektórych tytułach właśnie, które mają krótkie, krótkie historie i one są mniej więcej powiązane, tak tutaj jak na razie nie spotkałem się z żadnym powiązaniem oprócz tytułu.
I...
Oprócz tematu, nie tytułu. Tytuł jest jeden.
Ta, wydaje się... Na razie wydaje się, że te wszystkie trzy historie są takie zrobione... Jakby to ładnie ująć? Po prostu krótkie historyjki o prostytutkach i ich trudnym życiu.
Tak. Zwłaszcza tej z pierwszego chapteru, gdzie ona ma klienta, który generalnie ją, żeby, żeby użyć jakiegoś eufemizmu, bije.
Mm.
Lu- lubi, lu-
Nie, poczekaj. Powiedzmy sobie tak, jak gotowaliście szynkę, o, albo jak owijają na początku jak gotowaną szynkę i obijają, żeby była chrupka.
lubi ostrą jazdę. <laughs> Tak, tak, tak. Mhm. Ostatnio właśnie miałem taką dyskusję u siebie na Facebooku, że wiązacz szynek to jest umierający zawód niestety.
Kurde, no. Kto będzie robił u nas bondage'a, jeżeli to się u nas przyjmie, to ja nie mam pojęcia.
Ale wiesz, wiesz co ciekawe było? Na którymś, na którymś konwencie konwencie?
Mhm.
Na, na jakiejś takiej imprezie związanej z tematyką były warsztaty japońskiego wiązania.
Hmm.
Już nie pamiętam dokładnie, gdzie to czytałem, gdzie to się odbywało i czy w ogóle się odbyło, bo skoro napisali w jakiejś gazecie, więc pewnie była burda i w ogóle.
<laughs>
Mm.
O, Je- o Jezu. U nas, w, przecież można u nas w Warszawie zamówić sobie sushi z kobietą jako modelką, więc wiesz.
A,
To, no.
naprawdę? Nieźle.
To wiązanko by nie przeszło.
Mm. No, czekaj, też jaki był... No, nieważne, to już nie będziemy się wgłębiać w fandom i generalnie co, co, co się tam potrafi dziać. E... No to nie, nie, nie o tym audycja.
Ale po pierwsze, nie o tym. Po pierwsze, autorem jest kobieta, więc ci, ci z was, którzy myślą właśnie, że będzie dużo sutków wiązania i ochów, achów, niestety tego nie ma.
Mhm. Nie, tego nie ma. Tytuł jest przeznaczony, przynajmniej klasy, klasyfikacja gatunku, czyli josei, to jest dla starszych kobiet, czyli dwadzieścia plus, dwadzieścia dwa plus nawet. O, dobra, mam porównanie dla polskiego fandomu. To jest tytuł, który mogłoby wydać wydawnictwo Hanami. Wpasowuje się idealnie w ich profil wydawniczy.
No to fakt, to trzeba przyznać, idealnie.
No. Jest bardzo podobne do Supli.
Nie jest wulgarne, ale jest dorosłe.
Nie jest wulgarne, tak.
Jest dorosłe i po prostu bohaterki wydają się takie nie tyle zmęcz- zmęczone życiem, co po prostu bardzo doświadczone.
Mm. No.
I to zabrzmiało dziwnie.
No. No, ale wiesz co, w tamtych czasach myślę, że przepraszam, że, że był to standard raczej. Przecież wiesz, one były sprzedawane w znakomitej większości w wieku, nie wiem, dziewięciu, siedmiu, dziesięciu lat do domów publicznych. I tam się praktycznie wychowywały.
No tak, i to jest właśnie... Jest to właśnie tak też tutaj pokazane, bo jest jedna historia, gdzie są te małe dziewczynki w drugiej.
Mm. Tak, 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 tak.
I no na początku niby ta historia jest prosta, bo mamy tam fryzjera, który się zakochał w, w prostytutce i ona jest bita i potem on coś robi.
Mm. A, w prostytutce. On zasztyletowuje, tak.
Welcome to spoiler run.
Tak, <laughs> dobra.
Dobra.
Zabija tego gościa, który, który bił tą prostytutkę. I tak, musi uciekać.
I musi ucie- I to jest dziwne. Hej, ucieknę z miasta, ale nie zabiorę cię ze sobą.
No.
Ty czekaj na mnie.
I dawaj, da, dawaj, dawaj dalej w dżonce.
Ja tak przeczytałem... <laughs> A jak?
Ja ucieknę. Boże.
To znaczy...
Ale tak poza tym tytuł mi się bardzo podobał.
Mi też. Brakuje troszeczkę głębi, ale jest taki sam raz na taką, na takie spokojne przeczytanie sobie przy herbatce albo przy, ko-
Do, przy kolacji, nie wiem, przy, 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 przy kominku.
przy kolacji. No dokładnie. I to jest... Ja lubię takie serie, bo one pokazują takie inność takiego podejścia.
Mm. Mm. Tak. Mm.
To znaczy nie tyle inność, bo to jest standardowe, ale po prostu spojrzenie od strony kobiety na tą sprawę.
Tak. Tak, tak, tak. No i kreska jest bardzo ładna. Znaczy może nie ładna, e, specyficzna.
Jest ostro stylizowana, to trzeba przyznać.
Tak, tak, tak. Jak będziecie oglądać e, generalnie, to jako miniaturę do filmiku wstawię generalnie i może też jakoś na koniec w, w, w filmie, żeby, żebyście sobie zobaczyli, do czego to jest podobne.
Ale to jest, to po prostu czuć, że kobieta, że ktoś miał na to pomysł po prostu.
Hmm. No, nie jest to Kishimoto.
Nie, poczekaj, to dopiero jutro.
Tak, tak.
Ranciki jutro są.
<laughs> Ale wiesz, dobra, już nie, nie rąćmy o Naruto, wyżyjemy się jutro.
I po prostu jutro się wyżyjemy. O, oprócz tego, że to też nam pomaga tak trochę odetchnąć, bo planujemy coś sporego, ale nad tym będziemy musieli popracować, dlatego użyliśmy takiego świeżego tytułu, który pewnie mało ludzi z was będzie o nim wiedziało.
Hmm. Jeszcze, tak. Nie, mów, nie mówiąc, tak, wiedziało, słyszało, a już jak czytało, to już w ogóle pewnie nikt.
To w ogóle ten... I po prostu polecamy się zapoznać z tym tytułem. To są trzy krótkie rozdziałiki na razie.
Hmm. To znaczy pierwszy jest dłuższy, pierwszy ma tam koło czterdziestu stron, drugi chyba też dwadzieścia trzydzieści, a trzeci jest w ogóle krótki, bo ma chyba piętnaście, piętnaście albo szesnaście. Więc tak, do przeczytania na raz.
Można wskoczyć. Jak wam się to spodoba, to spokojnie czytajcie. I tyle.
No.
Zatem, jeżeli nas słuchacie innych naszych audycji, to zapraszamy do podsumowania jutrzejszego
Mm. Tak. Wieczorem.
wieczorem. W, no, w nocy bardziej, ale dobra.
Tak. O. Później w piątek Fairy Tail, tak.
Wieczorem. Ta, w piątek Fairy Tail.
No i w, przysz...
Za tydzień z...
w przyszłym tygodniu we wtorek kolejna recenzja.
Mhm. I się po prostu... I się zastanawiam, czy nie zrecenzować takiego tytułu, który nie jest do końca mangą, ale jest bardzo związany z Japonią.
Możemy zrecenzować. Spokojnie.
Ale nie chcę mówić tytułu, bo muszę jeszcze to dogadać z Fronem.
Okej. Okay. Więc co jeszcze możemy powiedzieć?
No, mam nadzieję, że...
Że dla, nie wiem, lajkujcie Facebooki.
Co, możemy jeszcze... Lajkujcie, bo to nam daje spirit power!
Taki prestiż.
I respekta na dzielni, a wiecie, bez respekta na dzielni to my nie możemy wyjść po prostu.
No. Dokładnie. Jeszcze mieszkamy w takiej dzielni, że bez respektu to ani rusz.
Dokładnie. Musimy po prostu... Ile masz lajków? No piętnaście. Oj, to będzie wpierdol.
<laughs> Ta.
No. No dobra, ludzie. Zatem trzymajcie się i do zobaczenia. Pa.
Cześć.